Witam serdecznie, z tej strony Miłosz ze Starka. Chciałem Wam zaprezentować Opla Mokkę z dwa tysiące czternastego roku w wersji Cosmo. Samochód jest na osiemnastocalowych kołach, posiada bardzo ładne opony wielosezonowe, dużą nawigację,
Ja się nie rozglądam.
fotele ergonomiczne jak to na Opla, ze sterowaniem elektrycznym, duża nawigacja z kamerą cofania, o tym za chwilę. Auto posiada relingi dachowe. Jest to wersja jeden siedem diesel, sto trzydzieści koni mocy, pełny czternasty rok. Auto od pierwszego właściciela z niedużym przebiegiem sto trzydzieści kilka tysięcy kilometrów. Co najważniejsze, auto ze skrzynią automatyczną.
Michał Zieliński ponownie z nami w studiu. Witamy.
Samochód w tej chwili jest odpalony. Można posłuchać, jak pracuje, jeśli w ogóle go słychać, bo bardzo cichutko chodzi. Lampy LEDowe plus ksenon z długimi, czyli biksenon.
Klubu Republiki.
Rozpoczęły rywalizuje o miejsce w jutrzejszym konkursie.
Nawigacja z kamerą cofania. Auto ma asystent pasa ruchu.
Przywódcy państw Śródziemnomorskiego zapewniają, że konflikt rozpaczą.
Co najważniejsze, podgrzewana kierownica, podgrzewane fotele.
Prezydenta Emmanuela Macrona.
Pierwszy właściciel, niemiecki salon.
Uznaliśmy, że pomoc dla Ukrainy musi być intensywna, jak oświadczył rząd.
Auto po opłatach w trakcie rejestracji w Polsce. Pozdrawiam.